Obejrzałem pierwszą część trzeciego sezonu Wiedźmina i mam mocno mieszane uczucia. Pierwszy sezon miał swoje problemy, ale dałem kredyt zaufania showrunnerce i miałem nadzieję, że w kolejnych naprawi większość problemów, jakie ma ten serial. Niestety drugi sezon zawiódł chyba wszystkich zagorzałych fanów twórczości Sapkowskiego. Dla mnie był ok, bez szału i faktycznie mało Wiedźmina w tym Wiedźminie, ale było w porządku. Niestety trzeci sezon do ostatniego odcinka spowodował, że przestały mnie interesować losy trójki bohaterów. Pierwszy odcinek ok. Relacja Geralta, Ciri i Yennefer dawały radę. Niestety poboczne wątki polityczne, knowania czarodziejów, elfów i władców są takie nijakie, że często ziewałem i zerkałem na telefon. Przyczepię się także do efektów CGI. Kurczę, w niektórych scenach aż kują po oczach budżetowością. Jest jedna scena spotkania czarodziejów i w tle jest szafa czy jakaś tam komoda i o zarazo, jak ona sztucznie wygląda. To jest nie do pomyślenia. Oczko w głowie Netflixa, gdzie budżet pewnie jest sześciocyfrowy, a tu efekty rodem smoka z naszego rodzinnego Wiedźmina. I już myślałem, że pierwsza część trzeciego sezonu okaże się kompletną klapą, a tu w ostatnim odcinku robi się naprawdę dość ciekawie i ukazano akcję w intrygujący sposób. Nie chcę spoilerować i powiem tylko, że ukazano wydarzenia z dwóch odmiennych perspektyw, Geralta i Yennefer. Każda z nich odkrywa inne sceny, dialogi i tajemnice. I gdyby nie piąty ostatni odcinek, to bym nie czekał na drugą część trzeciego sezonu. Piąty odcinek uratował cały dość nijaki trzeci sezon i już nie mogę doczekać się 27 lipca.